Dzień dobry, witajcie. Dziś sobie zaplanowaliśmy, że zajrzymy tutaj do dżownic, co się dzieje. Ale ich tu dużo. Wszystkie siedziały w tej łusce od y, cukinii. Ale ogrom. Chcemy trochę tam pogrzebać w nich i zobaczyć, czy może jakieś jajeczka są albo małe. Y, a jak nie, to zaraz trochę im w tym pomożemy, <laughs> żeby, żeby ich zachęcić.
Nic nie ma, wszystko przyszło karton.
Nie ma?
Nie ma nic kartonu.
A jajeczek też nie widać?
Nie ma. Chyba. Takie dzikie.
Nie, chyba nie widać, chyba że może gdzie indziej. Ale tu ich dużo. Pokaż mi, pokaż, pokaż. A,
Czy kartonów nie przynieść?
nie ma. Także pomożemy im trochę, przyniesiemy im trochę e, kartonów chyba, nie? Czy co? Wytła- albo wytłaczanki, o.
No.
Y, potrzebują celulozy, żeby się rozmnażały. Także trochę im pomożemy. Już miały małe nie jeden raz, znaczy małe, <laughs> wykluły się z jajeczek.
No trochę. Musiałem nie tyle idzie.
Bo teraz jest po prostu ich dużo więcej niż było na początku. Co to jest? To nie, chyba nie?
Pestka jakaś.
No, za duże.
Dobra, to idziemy przynieść coś.
Bo później jeszcze do kompostownika też będziemy kłaść na wiosnę, nie? Żeby tam przerobiły, później na, na warzywnik będzie. Także damy im teraz co? Wytłaczanki chyba, nie?
Nie wiem. No potem te czonki.
Idziemy. Tam mamy takie niewymiarowe w sumie parę. To może tamte weźmiemy. Dzisiaj znowu wieje, ale taki mamy klimat. U nas ciągle wieje. Się zdarza dzień raz na jakiś czas, że nie wieje, także. Jeszcze przy okazji znów, że <laughs> jesteśmy tutaj, to pokażę wam. No z tej, aż może się odsunę. Z tej strony tak jak było wczoraj, jak pokazywaliśmy, ale ta strona już jest uzupełniona na ten sam poziom. Tu i tutaj ten słupek, tu słupek nawet wyżej już trochę, już do końca.
No, to już gotowe.
Na gotowo, tylko jeszcze te, jak to się mówi, narożniki, tak?
No.
No i tutaj ile zostało? Dwa rządki. Odtąd, tu nad oknem i tu do drzwi dwa rządki zostały, także na jedno chyba podejście już pójdzie.
W dół.
A, no i dół właśnie. Bo jeszcze od podłogi trochę. No tam same cięcia, także trochę zejdzie. Nie, psiaki?
Dobra, wracamy, damy im. Pozakrywamy. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Wow, wow, a ja... <laughs> Wiatr zamknął. Ale tu zbiegowisko wszyscy? Dobra.
O, tak powiem,
Oho. No takie małe kawałki, one to przerobią.
nie, się nie będzie mało, a fajnie chodzi.
I co, by trzeba im dać jeść jeszcze, czy nie?
No to przynieś mi.
Jak teraz przegrzebiemy to wszystko?
O, bo tu.
Ale tu ile jest, no.
A ty gdzie uciekasz? Idź.
Jeszcze zajrzeliśmy pod spód, że tu jest pełno tego humusu już. Aż się prawie z wiaderka wylewa, także jeszcze pójdziemy go wynieść. Tam, gdzie go zbieramy do podlewania roślin na wiosnę, na lato. Krecik, wychodzimy. No, śmigaj. Ała, perła, ała, ała, ała. <laughs> Się pcha. Do piwnicy pójdziemy wynieść. Tam zbieramy. Mhm. Co się dzieje? Psiaki.
Jeszcze przejdę do teraz.
Czemu?
No ten, dołek. A te, a te, a te na podspód nie wchodzi.
Aha, bo na, na lewak. No, aha, no za wysokie jest.
Tamto.
Ile tu już masz? Z pół bańki jest, nie?
No.
Już w zeszłym roku trochę yy, mieliśmy, ale to takie początki były, nie? Dopiero, także...
To jest, trochę się podlewało w tamtym roku.
Co?
Podlewało się teraz przecież, nie?
Odle- no, a teraz zbieramy.
No.
No teraz nie ma co podlewać, wiadomo, ale przynajmniej teraz będziemy mieli jakiś zapas, bo wtedy no to tak niewiele było, a warzywniki takie dosyć spore, więc...
Ja będziemy robić z, z, z tych jeszcze. Od krowy, nie? Z gnojówki.
No, od kus robiłeś też, nie?
No.
Ale naprawdę jak się podlało kilka razy, to od razu było widać różnicę w warzywach.
No i weźmy.
Yy, dla kur. No, buraki weźmiemy przy okazji, już nie będziemy szli drugi raz.
Idę przodem. Kreciulek. Nie przyszłeś po ziemniaczka?
Perłę to zarypała.
Perła za... Nie, to kostka, nie ziemniaczek. Pójdziemy do kur zanieść. I sobie też podziobią. To wiaderko jeszcze trzeba odnieść. I później co? Trzeba tym dżownicom coś dać jeść, nie? Bo tak na ten, będą rozgrzebane miały teraz. A, i nasza kaskaderka. Ała. Co wczoraj skakała po oknie na piętrze. Po siatce. Dobra.
Kurom dam, a to.
Jajek. O, pół wiaderka na razie. Większość tutaj siedzi w środku, nie chcą wychodzić, zimno znowu. No ale cóż, co zrobić? Na to nie mamy wpływu. W planie mamy już lada chwilę te koguty spróbować je wpuścić do nich. Ale tak chyba po ciemku spróbujemy, nie?
No wieczorem.
Wieczorem. To może nie zajarzą, że to ktoś nowy jest. A jeszcze jajka przy okazji. Posiedziały, no ile? Prawie... Kura! <laughs> Krecik, pilnuj. Tylko tak ładnie, a nie jak zwykle. Siedzą już prawie tydzień tutaj. Kury tak się zbytnio już nie interesują nimi. Yy, no zrobimy taką próbę. No ale jak nie, to z powrotem trafią tutaj. Może jeszcze być za prędko, no zobaczymy. Wszystko się okaże. Jeszcze jedną robotę mamy zaplanowaną. Ale to za chwilę dopiero jajka wybierze i pójdziemy. Trzeba wybierać te jajka. A, jak dziobią, <laughs> jeszcze przejść ciężko. Yy, jajka musimy wybierać kilka razy dziennie, bo gniotą. I w ogóle ostatnio widziałam, nawet ci nie mówiłam. Tutaj często leży tylko skorupka od jajka, która znosi na tym, yy, na podłodze <clears throat> i od razu zjadają.
No jedzenie.
<coughs> Albo spadnie gdzieś tam z gniazda któreś i się rozbije, no to wtedy jak się rozbije, to już zjedzą.
A tam nie ma idzie?
No właśnie tam siedzi kura znów chyba. Także nie wiem, czy to ona znosi, czy tak sobie siedzi. Jak tam kura, będzie jajko? Mamy jeszcze jedną taką leniwą kurę. Tu sobie siedzi. Zdrowa, jajka znosi, to właśnie te jedno zielone, które zawsze mamy prawie codziennie, to jest od niej, bo kiedyś ją przyłapałam. I ona taka jest, sobie gdzie usiądzie, tam siedzi, a jest zdrowa, nic się jej nie dzieje, ale Taka o. A ty? Masz jajko? Ojej, dobra. Nie ma. Może później będzie. No już w sumie pełne wiaderko jest, także jeszcze kilka będzie pewnie później.
Jeszcze siedzą.
Jeszcze siedzą, no. Wszędzie. Pełne gniazda.
Wow, a to dniacze, jo? Coś się bierze.
Ojej, oj, oj. Ale wieje. Jeszcze tam masz coś dla nich?
Jeszcze nie wiem. Idź koziołek.
Dynie nam w tym roku bardzo obrodziły, dynie, cukinie. No a teraz już mamy końcówkę już w ogóle, takie trochę przygnite nawet, ale to dla dżdżownic jak najbardziej się nadają. Nawet lepiej, szybciej, szybciej będą przerobione. A koziołek już zaczynasz, ja? Koziołek.
Dobra.
Już, już zaczynasz mnie. Ej, koziołek! Perła tu? Nie, uciekła. Dobra, to idziemy. Oj, perła, krecik. Ojej, a to te drzwi tak się ciężko zamykają. Ostatnio nam odgiął, odgiął wiatr, jak trzasnął. Jeszcze nie naprawiliśmy. No nie było kiedy.
Łe, całe błoto.
No już taka zgniła, ale to nic, to one nawet bardziej jedzą, nie? Tak jak przed chwilą przecież odsuwałeś, to przecież tam mnóstwo ich siedziało. A nich jeszcze lepiej. Dajemy też fusy od kawy, ktoś nawet w komentarzach pisał, że lubią.
Myśmy dużo kaw nie pijemy.
Dajemy, tylko że my kawy nie pijemy praktycznie, także <laughs> nie mamy za bardzo skąd, tak jak ewentualnie po gościach czy coś. A jak już pijemy, to rozpuszczalną, także mało.
No trawa zamarznięta.
No, trawa zamarznięta, ale to zjadają chętnie, bardzo chętnie, także do wiosny, do wiosny sobie poradzą.
Najszybsze.
Przykryj, bo tu kotka Kitka śpi. <laughs> Nie, kotka Kitka, już patrzysz, nowe łóżeczko ci zrobili, te same. Tylko może inny kształt trochę pod spodem. Idź, Kreciulek. Jeszcze idziemy do, do kaczek, bo tam kilka dni temu w sumie też na którymś filmie mówiłam, że jedna jest kulawa. Yy, tak szukaliśmy przyczyny, nic nie znaleźliśmy tak naprawdę. Nic tam nie ma, ani zranionej nogi, ani nic. Ale któregoś razu, jak tak przyczaiłam się chwilę, to wydaje mi się, że ją po prostu kaczor męczy dosyć mocno. Gdzieś tam może coś ją przesiliło. No, kulawa, także chyba ją weźmiemy do izolatki. Niech sobie trochę odpocznie, może, może jej przejdzie ta noga.
Taki... Ka- Ale uciekać umie. <laughs> To co, teraz będzie gonił. A tam nie zamknęłam.
Nie uciekaj.
No, szkoda kaczki, a kaczor, no tak mi się wydaje, bo ją gonił i gonił i gonił. <laughs> Jak tam dom... Perła! Perła, chodź!
Dobra, to tam.
Nie wolno! Już zobaczyła, że się afera zrobiła, to by chciała pomóc. O, tam ją złapię dopiero pewnie. Tak mi się właśnie wydaje, bo mówię, jak przypatrzyłam, to tak ją trochę męczył za mocno.
Chodź.
Także koguty poszły z izolatki do innej izolatki większej. To jej w ich miejsce pójdzie teraz kaczka. Już mieliśmy w sumie taki przypadek, nie? Że kaczor kaczki zamęczył.
No w tamtym roku, jo?
W zeszłym roku, no.
To była jedna kaczka, jo, jedna kaczka była.
Jedna kaczka, dwa kaczory, jo? Czy jak to?
Nie, jedna kaczka, jedna kaczka.
Jedna, a jo, jedna kaczka, jeden kaczor, no. No i to było za dużo. Po prostu zamęczył ją. Akurat jesienią nam padł stary kaczor. Także od razu kupiliśmy drugiego, młodego i chyba przez to taki niewyżyty. No, wydaje mi się, że właśnie przez to ta nóżka taka łapka. No zobaczymy. Posiedzi trochę, zobaczymy. To jeszcze damy jej tutaj pić i jeść. Niech sobie trochę odpocznie. Kto tu się włamuje? Chodź, Greciulek. Także takie nasze izolatki tu. O kury jakie zaciekawione wyszły. Słyszą, że się wchodziło, to idą. Tu będzie miała trochę lepiej ta kaczuszka. Jak tam? No, nie będzie cię męczył. Nieładny. Co tam, Perła, szukasz? No teraz wyszły, jak usłyszały, to wyszły. <laughs> Tak to siedzą, gdzie cieplej. I w sumie się wcale nie dziwię. No a teraz tamten... Tamtej nie będzie męczył? Trzeba też podglądać trochę, nie?
Jo. Tam
Na tą się uwziął widocznie, albo po prostu coś tam, no nie wiem, może coś jej uszkodził. Zobaczymy. Nic tak poza tą nóżką jej nie jest, ale dalej nie wiadomo, jakby się to skończyło. No tu jest znacznie cieplej. Dobra, mąż zabiera się za karmienie. Ja też idę do domu. Ale dziki, zobacz jakiś. Zobacz, co on robi. Chałupę se psuje.
powiększę se.
<laughs> Za mało masz. Mm-hmm. Jakie popisy. A drapaczkę mu znowu zabrałeś?
Sam zwalił dzisiaj.
Zwalił.
Ale łobuz. No.
Ziomek.
Nie, on patrzy za jedzeniem się wkurza, bo musi czekać. On nie lubi czekać. Dobra, to mąż się zabiera za karmienie. Ja idę do domu. Także trzymajcie się i do jutra.